Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was ponownie w Grenadzie. No i cóż, powracamy. Ogólnie minęło piętnaście minut od umieszczenia pierwszego odcinka z tej serii, to jest bodajże trzynasty, o ile nie gubię rachuby. Em, no i już jakiś pierwszy odzew jest, no powiedzmy, że się podoba oczywiście. Sporo jest, sporo jest do, dociekań i domysłów i niechęci, jak to zwykle bywa, a no ale cóż, że tak powiem, ja tam robię swoje, mi się gra przyjemnie, mam nadzieję, że komuś też się to ogląda przyjemnie. Eee, I tyle. No, to wracamy do giereczki. Możemy mieć drobny problem z następcą naszym. Ogólnie sami jesteśmy beznadziejni. Strasznie to boli. Mm, I chyba sobie dam fokusa na adminy, e, bo strasznie odstaję. Do tego mam ideę. E, no, no właśnie. I to jest ten problem. I chyba właściwie zredukuję armię, albo po prostu jej po prostu nie będę rozszerzał. E, na razie może się skupię na tym, bo Ottoman się popsuł. Ottoman nie działa, więc tutaj raczej jestem bezpieczny w tej materii. E, Kastylia może i chce czegoś ode mnie, ale jest na to zbyt biedna, nie, nie jest na to po prostu gotowa. Kastylia, ile ma Kastylia armii? Aragon ma dwadzieścia tysięcy, to Kastylia ma trzydzieści cztery. No dobra, jakby była Kastylia bez Aragonu, to dałbym jej radę. No ale z Aragonem jest trochę trudniej. Mam nadzieję, że Francja troszkę się obudzi i zacznie widzieć wroga w Kastylii, a nie tylko... No właśnie. No bo ja nie rozumiem, co to, co to ma znaczyć, że oni się e, tak dobrze dogadują. E, tak czy siak. Francja jest też osłabiana z tego względu, że e, Duke Burgundii nie umarł. Więc tutaj mam też, mogę mieć trochę problem. No ale zobaczymy. Okej, za chwilę będzie Mzab gotowy. Mm, powinienem zatrudnić ludzi. Production Efficiency i Land Force Limit na przykład. Co znowu? siedemnaście tysięcy. O mój Boże. Muszę zatrudnić najmusów. Albo nie, po prostu ile się da, wezmę piechoty i zobaczymy. Może się uda. Może się uda, może się nie uda, nie wiem. Okej, Mamelucy odzyskali prawie wszystkie ziemie. Mm, wiadomo, te, na których nie mieli kora, już nie miały możliwości. Ale te, na których mieli, to wiadomo, e, są już czyściutkie. Theft to Spice. Dobra, makuryjscy, makuriańscy, makuryjscy buntownicy, wiadomo. Trzeba będzie ich troszkę przytemperować. No ale strasznie tutaj jest supply limit. Wolałbym się bronić, ale chyba nie będę miał wyboru i muszę zaatakować.
Za duża strata pieniędzy. Ja jestem praktycznym człowiekiem, nie lubię tracić hajsu na marne. Dobra, podział, jazda. I teraz oszczędzamy. Teraz trochę trzeba zrobić sobie e, czasu pokoju, spokoju. E, wydaję cztery dukaty na ludzi. sześć cały czas zarabiam. E, oczywiście obey Amirs. Amirowie mieli już trochę za dużo, e, za duże, za dużą popularność. Możemy zabrać trochę punkciorów na szczęście. Więc zrobimy tak, weźmiemy contribution i do tego punkty. E, tutaj również będą punkciory. Dzięki. Od Amirów już chyba brałem, więc luz. Od Dimi mógłbym zabrać im trochę hajsu, ale na razie wolałbym ich jakoś tam zbytnio nie wkurzać. No i dobra, bodajże Oran boostuje teraz, tak jest. Ile tam mamy? E, niewiele, więc lecimy. O, mogłem zmienić też kulturę. A, dobra. Trudno. Później zrobimy cultural shift, a jak będziemy imperium, to wszystkie te kultury stąd będą akceptowane, więc wyje, wyje. Okej, czyli tak, najmniej mam tych punktów, więc zrobimy tak, tak, no i dokończymy i mamy już kolonializm. Czy jest jakaś szansa, że będę mógł go... Mógłbym już teraz za pięć stów. No to trochę drogo, więc um, poczekam, może się rozrośnie na boki. Im zapintegrowany. No, kiepski timing, bo to powinno, no właśnie, zwiększyć koszty. Niewiele, ale zawsze trochę. Więc dobra, zrobimy teraz tak, że usuniemy dwa regimenty piechoty yy, i dorzucimy tam te dwa regimenty, no ale to zaraz. Plus, czy dodajemy jakieś state'y tutaj? Nord Sahara w sumie wygląda spoko. Chciałbym dodać ją jako... O! Nie mam miejsca już. No, niech mnie. Serio? Nie mam miejsca? Kiedy będzie więcej state'ów? Na następnym poziomie, dobra. Ej, szczerze, nie spodziewałem się, że tak mało state'ików będę miał. No ale dobra, niech będzie. Ehm, ktoś chce. Amirowie chcą prowincji. E, dobra, Figuk mógłbym od... Nie. Jakbym dodał te prowincje, to mógłbym je oddać, ale tak to bez sensu. E, dobra. Co jest nieoddane? Quena i Queser. I to wszystko. Więcej nie oddaję, dziękuję. Na razie. E, czy coś chcę zbudować dla pieniędzy? Mm.
Nie ma żadnych jakichś mega, o tutaj w Oranie produkcja i tradzik ewentualnie gdzieś? Nie, też nie. E, czy Rosetta też jest? Tak, Rosetta też się należy merchantom. E, zdecydowanie. To zwiększy moje przychody w Aleksandrii. O ile? No, całkiem ładnie zwiększyło. Rosetta dzięki temu jest troszkę lepiej sytuowana. Dobra, jeśli chodzi o dyplomatów, no to myślę, że warto ich jednak wysłać troszkę jeszcze do Ottomanów. E, Ottomani troszkę się pogubili z tym swoim, z tą swoją chęcią podboju wszystkiego. Cały czas mają armię na Cyprze, e, i nie mogą sobie zregenerować w pełni wojska. Ty dołącz się tutaj na dół, spoko. I się zastanawiam, czy może nie mógłbym bezkarnie zaatakować Tunisu. Bo raczej wątpię, żeby to był jakiś większy problem. Medribari mogę sobie poprawić relacje. E, mógłbym nawet pewnie nawrócić, no właśnie, na sunnizm Medribari, ale nie wiem, czy to ma większy sens, bo oni będą mnie nienawidzić długo. Nie mają żadnych religijnych, więc wątpię. No zresztą zobaczymy. E, moje plany podbojowe to chyba właściwie teraz e, jest dalej wejść w głąb Mameluków. Zjadając Mameluka będę miał bardzo duży boost income'u i w ogóle. Są bardzo fajne ziemie, szczególnie Kair ma dużo developmentu i tanie dosyć. Mógłbym tam też akceptować kulturę egipską. Byłoby na pewno spoko. Um, kwarantanna portu, spoko. Um, tutaj co mamy? Idziemy na minus pobożności. Alodia? Chciałbym zjeść Alodię. Z kim ma sojusze? Właśnie popatrzmy na sojusze. Alodia z Kaffą, Etiopia też z Kaffą i z Ennareą. I walczy Etiopia właśnie. No, no ale brakuje mi punkciorów, więc nic z tym na razie nie zrobię. cztery jeden cztery to nie jest jakiś ultra mega dobry, więc przerzucimy go. Chcę co najmniej cztery pięć pięć, tak jak ostatnio. Come on, dajcie mi coś dobrego. Mm, może przesadzam odrobinę. <laughs> Zobaczymy zresztą. E, mógłbym sobie w sumie wziąć algierską kulturę. Ile jest Algierczyków tutaj mniej więcej? Algierian. No niewielu. Ale w moim głównym tym. Ech, ciężka sprawa to jest, powiadam wam.
Um, jeśli chodzi o, o advisor, weźmiemy sobie może tego połowę tańszego od inflacji. Potrzebujemy punktów administracyjnych, a że tak powiem, jak jest tańszy, no to wiadomo. I jeszcze ta inflacja zmniejszona, no to będzie działało na plus. dwadzieścia prestiżu za darmo odzyskaliśmy, fajnie. Dobrej trochę, że tak powiem. Przychód mamy cztery i cztery miesięcznie, czyli no jeszcze troszkę będziemy mogli się embrace'ować. Czy już się rozszerzyło tak szybko, że czterysta cztery? Tak, w Tlemcen już jest gotowy. Dosyć szybko U I D idzie. U Arsenis piętnaście, dwadzieścia sześć i cztery ma dwadzieścia siedem już Dachra. Jak to możliwe, że to tak szybko idzie? Friendly Port. Może jakbym miał właśnie porty, to by to też szło szybciej. Kurczę, ten Tunis będzie bolał później. Ma religiousy. Ciekawe. Hostile Core Creation Cost on us, no wiadomo. <coughs> No, wybaczcie, gardło zdarte. Milion odcinków w przeciągu kilkunastu godzin to nie jest dobry wynik. To znaczy, to jest dobry wynik. To jest dobry wynik, żeby się doprawić. Mm, zastanawiam się, czy zamiast tych administratywów mogliśmy polecieć w humanisty, ale teraz stwierdziłem, że jednak to był dobry wybór, bo zaoszczędziłem pewnie dużo punkciorów na Core Creation Cost, na początku szczególnie, ale piękną nazwę mamy teraz już, Granada. Dobrze by było też zniszczyć Kastylię przed dziesiątą administracyjną, bo jak wchłonie Aragon, to będzie dosyć silna, ale z drugiej strony jak będzie dosyć silna, to Francja powinna Kastylię od razu znielubić. Okej, rozejm z Mamelukiem się skończył, więc może powinienem coś zrobić w tym kierunku. Ma jedenaście tysięcy wojska tylko. No dobra, zbierzmy się może w Aleksandrii i zaraz zobaczymy. Tam dużo punkciorów nie mam. Cypr chce wsparcia. Wy, wywalone Cypr. Ech. Dobra, mam trochę ludzi. Ktoś chce się zbuntować. Quena, Keser. E, macie trochę autonomii. Keser. Keser mało w sumie. Kto jeszcze? Ehm. Keser Aleksandria. O, Aleksandria? Nie, Aleksandrii nie dam autonomii. Więc Aleksandria musi sobie jakoś z tym poradzić. Musi się wziąć w garść. Dobra, weźmiemy sobie dodatkowo jeszcze tak ze trzy oddziały, e, cztery właściwie najemników e, i zaatakujemy.
Reformy? Nie, wywalone. Nawet jak będę tracił, e, jak będę dostawał dużo inflacji, to i tak reformy nie interesują mnie. E, teraz tak, Medribari, wracaj. Podbijamy sobie e, Mameluka. Czy ja w ogóle mam jakiegoś claima na Mameluka? Nie, god damn it. Trzeba zbudować Spy Network w takim razie. Trochę to potrwa, więc się, że tak powiem, nie będę tutaj emocjonował. Na pewno chcę centralny Egipt, Dumiat i As-Suwais. I w sumie jakbym zdobył Jerozolimę, to też by było cool, bo miałbym na pewno prestiż co, coroczny, dodatkowy. Byłoby naprawdę mega cool. Dobrze było też podbić Mekkę. Hedżaz mnie lubi. Fajnie. Ale Hedżaz ma sojusz z Mamelukiem, no to nie fajnie. Eee, o! I już, i już się, się zadziało. Pokażcie mi, czy... Nie, Ottomani cały czas są upośledzeni, spoko. E, więc pływajmy sobie po Aleksandrii dalej. <laughs> Ottomani są upośledzeni, nie mogą zejść z Cypru, nawet y, kiedy walczą po stronie Cypru. E, więc czuję, że to będzie dosyć, e, że tak powiem, jednostronna wojna, skoro cała armia... Co to za Ottomani, którzy nie mogą ruszyć się armią? Ja nie wiem właściwie, czy teraz by nie olać... Mm, nie olać e, Mameluka i iść po prostu na Tunis. Bo widzę przecież wyraźnie, że Ottoman nic, nic nie robi, nie może nic zrobić. Um, no nie? A może nie? Co na to Hedżaz? Ma sojusz z Mamelukiem, więc, więc odpowie. A ja bym zaatakował w sumie Tunis. Um, olać to. Buildować Spy Network tutaj. I szybki atak na Tunis. No to może wyjść w sumie. Kastylia spłaciła Mecklenburg. Ciekawe. Brandenburgia jak się rozrosła. To będzie silna Brandenburgia. Ma, jest na nią koalicja, ale i tak jest naprawdę silna. A jaką cechę ma nasz władca? Just, czyli mamy zmniejszony e, Revolt Risk, co jest strasznie cool. Wybaczcie, nie zauważyłem tego. Dobra, mogę zrobić sobie claima na przykład na Kair. Ale cały czas potrzebuję claimów na, mm, na Tunis. No właśnie, dałem trochę za dużo władzy merchantom, trzeba będzie im najwyżej coś zabrać, zobaczymy. Teraz development cost mi się zmniejszył i trade efficiency zwiększyło. E, to teraz powinienem boostować prowincję, no ale co poradzę. Um, właściwie...
No mógłbym w sumie wzi-, którą ma-, oni mają? Dziewiątą. Ja mam też dziewiątą. No dobra, to jesteśmy na równi. Niech tak będzie w takim razie. osiem trzy trzy, pięć cztery cztery, no to tutaj troszkę inaczej. Jak bardzo przegrywacie tę wojnę? Na razie minus osiem. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Mm, dobra, plus jest taki, że Maroko dołączy, więc luz. E, claima zrobię na... Fuck. Będzie rosła mi autonomia, ale nie chciałem tracić stability. Claima zrobię na Midji albo Kabylię. Czy co tutaj innego mam dobrego? Nic właściwie. Tylko Midjia jest taka dobra i jest w moim głównym jakby księstwie. Okej, mogę robić claimika. No więc claimik. Od razu Army Maintenance na maksa. Um, Chaos. Ci wygrywają cały czas. Czy Relative Strength of Alliances totalnie jest nie po ich stronie. Hmm, chcę zobaczyć, czy Ottomani cały czas... Tak, trzymają tam cały czas mnóstwo woja. Oj, no Ottomani, naprawdę, wy to jesteście. Chciałbym zabić tego gościa, więc go wezmę do dowodzenia. Dobra, zróbmy jeszcze jednego claima i spadajmy. trzynaście, jedenaście, sześć, to ta trzynastka będzie dobra. Okej, mam już dwa claimy. Mogę też wypowiadać wojnę e, Tunisowi. No to chyba go. Wzywam Maroko. Ottoman nie dołączy. O, jak mi przykro. Take me Gia. I co, Tunis? Zostałeś sam. Wielka szkoda. E, ciekawe, gdzie poleci. Gdzieś na dół, no to jak zwykle. Dobra, no to jazda na Kef. Um, oblega mi różne małe prowincyjki. Spoko. Mam nadzieję, że Maroko idzie się nim zająć. Chyba tak. Chyba Maroko wie, co trzeba zrobić. Jazda na Kabylię, ty na Sfax. E, o proszę. Emir jest Bolt Fighterem. No świetnie, że dopiero teraz. E, jak go już użyłem jakby. Ottomani się rozpadają. Partykularyści, serbscy rewolucjoniści. Co się dzieje? Ottomani się zepsuli totalnie. Jak jeden Bóg może zniszczyć kraj i to taki potężny, nie? Bo przecież Ottomani to jest straszne, straszna potęga. I nie mówcie, że ja to zcheatowałem. Ja tego nie zcheatowałem. I to, że wykorzystuję ten błąd, to nie jest yy, jakby intencjonalne. Robię to przy okazji, że tak powiem.
Wiem, jak to brzmi, ale naprawdę um, z jednej strony e, błąd gry i tak dalej, ale z drugiej strony jak z tego nie skorzystać, kiedy e, jest tak ciężko? Więc, więc wiecie. Dobra, wyślijmy tutaj wszystkie armaty. No i fajnie. Mm, tutaj wyślijmy ludzi. No i też fajnie. No i spoko. Dobrze by było, jakby Maroko poszło zniszczyć tą armię. Chyba idzie. O, coś się ruszyło. Ottomani wypisowali. Ale jak? Biały pokój? Zapłacili coś? Coś się stało. Nie stracili żadnych korów. Kory cały czas mają. E, zerwali z kimś sojusz? Nie. trzydziesty dziewiąty, czyli na pięć lat, czyli biały pokój. Spoko. To znaczy, że Mameluk sobie poradził. Gdzie ty idziesz? Na Kargę? Przecież tam nic nie ma. O co ci chodzi? Idź na... Dobra, Aleksandria może dostać autonomię albo local unrest. Dobra, dam im local unrest. Trudno. Jak się zbuntują, to trudno, jak nie, to nie. Wyje, wyje. No i teraz tak, Tunis raczej już jest gotowy na wszystko, więc po pierwsze Midżia. Po drugie, o, ten hajs mi się przyda. Nie jest to wcale dużo inflacji, więc luz. Podna też jest w moim kręgu zainteresowań. Hmm, tutaj tylko rywalizacja. E, mógłbym zgarnąć jego forty w sumie, bo nie chce mi się ich później oblegać. Mm, I połączenie tutaj. Um, I warrepki. I to będzie troszkę ziem. E, troszkę hajsu. Sporo. Ile ja dostanę z tego? Tylko dwieście? To mało strasznie. Przecież Maroko nic nie zrobił. No dobra, tak czy siak mi się podoba. Dobra, luzik. I teraz tak, korujemy wszyściuteńko.
E, wy się wycofajcie. A te forty... No Kef niech zostanie, bo Kef jest dobrym fortem. E, ten mogę wywalić, więc luzik, no i spoko. No i fajnie. I mogę się zembrace'ować, no i chill. Embrace'ik leci. No i słodziutko. Możemy wziąć technologię militarną również. A, zapomniałem, że mamy teraz przez to mm, Unbalanced Research, tak? No właśnie, więc korupcję damy sobie na maksa, a Army Maintenance damy troszkę mniejszy. Połączmy armię i podzielmy je znów na pół. I jest git. Ok, dwa pięć trzy nie jest najgorszy. Dobry dyplomata, nazwiemy go Kiksunio. Eee, I to chyba na tyle w tym odcinku, bo myślę, że było ciekawie, było śmiesznie. Jak się Ottomani rozpadną, to będę się śmiał. Będę się śmiał do rozpuku i będę po prostu szedł tędy i podbijał wszystko. Jak już sam stanę się Ottomanem, to odbiję moje prowincje na Iberii bez większego problemu. No, tak więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, pa pa!